Pojawiły się medialne informacje, że Magda Gessler ma zostać prezydentem. Co pani o tym sądzi?
Nie, no myślę, że Magda się śmieje z tego tak samo jak wszyscy, ale jest to, też wie pan co, Wołodymyr Żeleński został prezydentem na Ukrainie, był aktorem, który grał prezydenta i pomimo tego, że <laughs> nigdy tak naprawdę nie wychodził z żadnym programem politycznym wcześniej, dostał ogromną większość głosów, więc różne cuda się zdarzają. Magda jest szalenie popularną osobą. Bardzo były słuszne te postulaty, które tam pisali jej fani, że pani Magdo, chcielibyśmy, żeby pani wyczyściła polską scenę polityczną, tak jak pani czyści te kuchnie wszystkie w tych restauracjach. No, ja też bym była za tym, więc dlaczego nie, ale myślę, że po prostu Magda też się uśmiała nieźle.
Co pani sądzi właśnie o gwiazdach, celebrytach chcących angażować się w politykę? Też ostatnio głośno było o Kanye West, który zamierza wystartować w wyborach prezydenckich w USA.
No, pan jest młodym człowiekiem, ale jednym z najlepszych prezydentów Stanów Zjednoczonych był aktor, który zresztą uważany był za niezbyt dobrego aktora, takiego średniawego, ale nie można odmówić Ronaldowi Reaganowi gigantycznej roli, nie tylko w polityce amerykańskiej, ale również w polityce światowej. Był jednym z najbardziej uwielbianych też prezydentów, pomimo wielu wpadek, jakie mu się zdarzały, głównie związanych z jego wiekiem. Ale po prostu to było objawienie na amerykańskiej scenie politycznej, więc nigdy nie wiemy, co drzemie w takiej osobie publicznej i jaka jest moc takiej osoby, więc każdy obywatel kraju, czy Stanów Zjednoczonych, obywatel Stanów Zjednoczonych, czy obywatel Polski ma prawo zostać politykiem na dowolnym etapie swojego życia. Takie mamy prawa obywatelskie, tak? Nie możemy zabraniać osobom publicznym angażowania się w politykę. To jest tak samo ich prawo obywatelskie, jak prawo, jak może się angażować osoba, która jest szefową Domu Kultury w Brzeźcach, też może być politykiem, prawda? No, każdy może być politykiem w tym kraju, tylko musi przekonać innych, żeby oddali na niego głos.